Pamiętacie, jak musieliście wypełniać wniosek o wizę do U S A i tam zaznaczyć w kwestionariuszu, czy byliście karani? U nas wpuszczono ponad dwa miliony osób bez sprawdzenia i deklaracji o karalności. Nikt nie pomyślał, że wśród uciekinierów są także niebezpieczni ludzie, przestępcy. Wzniosłe hasła o otwartej granicy dla potrzebujących, braterstwie narodów, hura optymizm, że jakoś tam będzie, mści się teraz. Nadal bez kontroli pozostawiamy jedną z większych społeczności w Polsce, z której typowani są dywersanci. To jednak tylko jeden z problemów. Największym jest rozwój mafii ukraińskiej w Polsce. Temat przemilczany w imię politycznej poprawności. Tymczasem największe zagrożenie nas czeka. Co się stanie w momencie zakończenia wojny, gdy będą wracać żołnierze do swoich żon i dzieci, którzy pomimo zakończenia wojny nie będą chcieli wracać do swojego kraju? Z traumami, zdeprawowani, nieprzystosowani do normalnego, codziennego życia. To nie będą turyści. U nas staną się żołnierzami mafii. Nasze władze nie mają planu, co robić z byłymi ukraińskimi żołnierzami, co zrobić z tymi osobami, które u nas już są, a których powinno się masowo deportować, bo tworzą mafię. Wiele miesięcy temu zwracałem uwagę, że w policji i służbach nie ma powołanych specjalnych zespołów, grup, które by zajmowały się przestępcami ze wschodu. Konkretnie mafią ukraińską. Jeśli ktoś głośno mówi, że dostrzega zagrożenia, gdy mówi o kontrolowaniu wjeżdżających do Polski, natychmiast przyczepiają mu etykietkę prorosyjskiego. No, padają inne obraźliwe słowa. Co więcej, takie posty są od razu banowane, algorytm dziwnie na nie reaguje, a wielu ukraińskich przyjaciół zgłasza je i wiadomo, co się dalej wtedy dzieje. Tymczasem brak kontroli i planu, co dalej robić z mafią ukraińską, z powracającymi z wojny żołnierzami, zemści się na nas. To tylko kwestia czasu.